Jesteśmy na lotnisku Chopina i dziś w pierwszym odcinku amerykańskiego snu przetestujemy linię British Airways. Najpierw odcinek do Londynu Airbusem trzysta dwadzieścia, a później z Londynu do Nowego Jorku Boeingiem siedem siedem siedem?
Mhm. siedem siedem siedem.
Tak, Boeingiem siedem siedem siedem. Czekamy. Pierwsza część lotu za nami Airbusem, więc w sumie wrażenia takie jak z Wizz Airze czy Ryanairze. Jedyna różnica to to, że jest takie Wi-Fi, które możemy jakby kupić, ale możemy też sobie podejrzeć dane samolotu typu wysokość i prędkość. Są też ładowania U S B pod fotelem, ale nie działały przez cały lot. Miejsca jest tyle samo. No i, no i dają dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody i dziesięć gram precli. Całkiem dobrych. I w sumie to jedyne <laughs> różnice. Ale prawdziwa, prawdziwa ocena nastąpi teraz po, po locie Boeingiem, który mamy już wkrótce. Duży plus lotniska Heathrow jest darmowa woda filtrowana. No, powinno być standardem. Przykro mi, ale to nie dla ciebie. Poduszka, kocyk i słuchawki. W Katarze było więcej. Ciekawostka, jak obsługa coś mówi, to nie można korzystać z tabletu. Trafiło nam się takie miejsce, które ma plusy i minusy. Plusem jest to, że mamy więcej miejsca na nogi, ale minusem jest to, że nie możemy mieć plecaka tutaj, więc ja lubię mieć takie najpotrzebniejsze rzeczy przy sobie. Jeśli chodzi o system rozrywki pokładowej, to mamy dość pokaźną bazę filmów i seriali. Niestety żadna pozycja nie jest w języku polskim. Jest również dostępny sklep, są tam jakieś podstawowe gierki, są również informacje o locie, ile zostało do celu, kilometrów, czasu. Za pomocą tabletu możemy również wezwać obsługę. No i w sumie to tyle.
Co, niedobre?
Dobra. trzynaście wolta.
Pani dała dwa, żebyś jej nie wołał za chwilę. <laughs> Ona już po twarzy widzi, że ty...
Tak będę wołał, bo jeszcze gin chcę spróbować. I tak to wygląda w klasie ekonomicznej. Lecimy sobie. Nie ma żadnego filmu po polsku. Zaraz może obejrzymy na telefonie. Winko, tu jeszcze mam drugie do obiadu. Kocyk, bo zimno. Ja sobie zdjąłem też buty, bo jednak niewygodnie. No i ja sobie na razie czytam. Czekamy na posiłek, bo jesteśmy mega głodni. Dostaliśmy już danie obiadowe. Eee, różni się głównym daniem, bo były dwa do wyboru. Kasia wzięła, żebyśmy spróbowali obak, obu. Kasia wzięła makaron, ja wziąłem ryż. Ryż chyba wygląda troszkę lepiej. Tu mamy yy, drewniane sztućce. Tu mamy jakieś suchary. Tu mamy jakiś mas, nie, ser, masło, woda, bułka, mleko. Tu mamy deserek i tu mamy owoce. I wino było wcześniej, jak mówiłem. Smacznego. Poobiednia kawka. No jeszcze trochę wina mi zostało. To już moje szumi. Uuu, uu. I tak właśnie mija nam locik. Toaleta, jak widać, z przywijakiem. Dość dużo miejsca. Po tym winku tak dość ciężko mi się zrobiło na bebechu. Prawdopodobnie obejrzymy sobie teraz jakiś film, a potem znów będę pewnie czytał. Jakaś połowa drogi za nami. Na pewno yy, jest mniej miejsca niż w Qatar Airways, zdecydowanie. A tutaj jest tak ciasnawo. Nie wiem jak z nogami, bo siedzimy w tym rzędzie, gdzie, gdzie no mamy to miejsce na nogi, ale tak nawet na szerokość jest mało miejsca. Małe podsumowanie lotu British Airways. No to był nasz drugi lot liniami tradycyjnymi, więc porównuję jest do Qatar Airways. I obsługa spoko, jedzenie całkiem spoko, ale miejsce, miejsca, miejsce na nogi i tak dalej, no to zdecydowanie mniej. Qatar Airways to był właściwie taki, klasa ekonomiczna w Qatar Airways to była taka pierwsza klasa w British Airways. No ale Qatar Airways jest uznawane za najlepsze linie świata.
Aha, to był błąd tu jechać.
Tyle. Dotarliśmy do New York City, przeszliśmy Odprawę, lecimy.